Witam Was serdecznie, moi kochani widzowie, w kolejnym odcinku, tym razem recenzji. Zanim po prostu zaczniemy odcinki dotyczące banków, to wolałbym troszeczkę popchać do przodu inne serie, tak żeby one trochę tam się rozwijały prężnie, wiadomo, wyświetleń dawały. A tak szczerze, poważnie, to mam dużo słodyczy i postanowiłem, że na chwilę obecną zajmiemy się przez chwilę recenzjami. Mam nadzieję, że nie będziecie zawidzeni. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem coś takiego. W sumie nie wiem, co to jest. Czekaj, do góry nogami trzymam? Nie, chyba. A nie, teraz. Jednak do góry nogami trzymałem. To są, nie wiem, jakieś czekoladki. Z przodu mamy oczywiście nazwę. Z tyłu mamy oczywiście ogrom informacji. Jak chcecie, to możecie sobie przeczytać, tylko oczywiście teraz mi to wyleci, bo to jest otwarte. Więc możecie przeczytać. I teraz tak. Tak te czekoladki wyglądają. Pokażę. O właśnie, żeby mi zaraz wylecą mi wszystkie. Są to czekoladki z alkoholem. I teraz tak. Ja chętnie sobie spróbuję jednego. I powiem wam, czy dobre. W smaku bardzo słodkie. Lekko czuć alkohol. No, jak to mówi, dupy nie urywa. Ale jest słodkie, tak? Jakiś tam posmak alkoholu czuć. Są to, nie wiem, jak to nazwać, to są po prostu czekoladki z alkoholem, tak? Więc szczerze mówiąc, to tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, to gorąco zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji. No a jeśli ktoś nie chce, no to zawsze może skomentować ten film, dać mi znać, czy się podobał, czy też nie. A ja będę tutaj robił inne recenzje, więc możecie się przyszykowywać na coraz dłuższe filmiki, bo szczerze mówiąc te recenzje to są takie krótkie filmiki, bo to nie ma co omawiać godzinami czekoladek, ale myślę, że jakiś tam dłuższy odcinek może się tam trafi, więc co? Trzymajcie się, pa pa!